Cześć, jestem Matek i ty dzisiaj ze mną jest Kaktusek.
Dzień dobry.
Dzień dobry i dzisiaj sobie pogramy w Tower.
Tower of Hell.
E, no Boże, jestem na nubie. To widzimy się, widzowie, gdy będę na pro.
Jest.
Jesteśmy już właśnie tutaj na pro.
Wcale, wcale y, cięcie nie trwało pięć sekund.
Wcale.
Jestem już prawie na końcu. Znaczy jestem w połowie, ale już padłem.
<laughs> No, tak to się niestety kończy.
Mam równo pięćset hajsu.
Kurde, proszę mi nie pisać. Moment.
Ogólnie te białe da się oszukać, że trochę szybciej wejdziesz.
Mhm. Moment, bo ja tutaj muszę poogarniać sprawy.
W którym jesteś etapie?
Na takim czerwoniutkim, pięknym czerwoniutkim.
Ja na drugim. A ja też zaraz będę na czerwoniutkim. Jestem na czerwoniutkim.
A ja już na...
Ja skoczyłem tyłem i spadłem. Nie wiem, co mnie pociągnęło, żeby skoczyć tyłem.
No widzisz, tak to już się niestety zdarza.
Kurde, a cały czas odskakuję na tym pierwszym. Właśnie na pierwszym, bo coś spadłem.
O nie! Przes, przes, przeskoczyłem to pomarańczowe.
Czy pomarańczowe.
Kurde, co?
Ten etap?
Tak.
Jak?
W sensie, że ten, że była ta decha i przeskoczyłem za laserkiem.
A i, i spadłeś na sam dół.
Tak.
Ja też już na niebieskim.
Kurde.
Polecam wbić na Discorda.
Tak, link do.
Jak chcecie z nami zagrać.
Na przykład nagrać odcinek lub pogadać.
Bo co, coraz więcej nas jest.
Dokładnie, już jest. Dzisiaj był, był, mm, gdy to widzicie,
Jeden widz i ty nawet niedawno, um, jak nagrywamy to, może już pół godziny jakoś.
o kurde,
Albo czterdzieści minut, jestem na czerwonym, bo spadłem.
do godziny. A kaktusek, bo on ma taki nick i kaktusek myślał, że to jest skrót od everyone.
No bo osoba jedna się nazywała tak, że myślałam, że, że napisałeś w skrócie everyone.
Nie.
A osoba po prostu ma taki śmieszny nick. I nie wiem, czemu osoba napisała serduszko teraz na czacie.
Kurde, czemu ja nie mogę przeskoczyć tu?
To nie.
Spadłem tak samo jak wcześniej. Na tym etapie. Drugi już raz. Jakieś... Co? O! Po co ktoś kupuje? Jak i tak zaraz się kończy za dwie minuty gra. Po co ktoś kupuje te dwie minuty kolejne?
Nie wiem. To się nie opłaca. Wg mnie. Nie wiem, jak wy.
Ja będę kupował... Ja sobie przygotowałam sklep na kolejną rundę, żeby kupić Fashion Coila. Aha.
Haha.
W końcu mam pięćset hajsu.
A ja pięćset trzydzieści dziewięć.
Mhm.
Kurde!
To tobie też polecam kupić.
Aha.
Ty dalej na tamtym stoisz? Ja to widzę. Bo jestem też na pomarańczowym, tylko że na początku. O. Jesteś daleko.
O nie, zginąłem!
Widziałem twoje, twoje zwłoki.
Tak, niestety. Mam nadzieję, że dobrze...
Kurde, spadłem!
Mam nadzieję, że dobrze słychać muzyczkę.
Może.
Jest specjalna na od...
Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy jak u mnie było, jak u mnie na moim odcinku było słychać, to raczej u ciebie będzie też.
No.
Ciekawe, czy mnie będzie słychać.
Nie, raczej tak.
<laughs>
Raczej lepiej ode mnie, haha.
A. Ja.
Sobie skróciłem S, łatwo.
Ja cały czas tak skrócam.
Kurde, dziewczyna ma przeszkadzającego traila.
No i przez niego spadłem przed chwilą.
No ja też.
I byłem na białym.
Ja też.
Raczej nie pobijesz mojego rekordu tutaj.
Ja, no ja mi się wydaje.
Bo dwadzieścia sekund jest... Dobra, ja spadam na sam dół. Dobra, idę czekać już, aż będę mógł kupić Fashion Coila.
Dobra, też. Mm. Dobra, kupiony.
Dobra. Ja jeszcze mam power-upy w nim. Jakby.
O Boże, ja też mam.
Ja mam wszystkie.
Aha, ja nie. Ej, to się, to się fajnie gra z tym. Ja tego nigdy nie kupowałem.
Co?
No.
Jak? Na tym koncie.
No i na tamtym też.
Kupowałeś to na tamtym.
Nie?
Tak, ja dobrze pamiętam.
Serio?
Dlaczego dawałeś power-upy do tego, jak nigdy tym nie grałeś?
Ja już jestem tu na piętnaście.
Co?
Ja już jestem tutaj na niebieskim.
Ja też. Też.
Kurde!
Cheater! Cheater chyba. Jak on tak skoczył sobie?
Chyba. Dobra, łatwość. Na łatwości.
Dobra, ja niebieskie robię... Ej, bo niebieskie to jest nowe.
Tak?
A, i spadłem.
Nie, to jest stare.
Na nim. Nie, bo takie było kiedyś, ale było fioletowe.
Nie, to było niebieskie! Ty masz zmianę tego koloru.
Ja, ale ja tylko, ja tylko ten. Ja tylko raserów sobie zmieniłem, nie da się innego. Ej, bo ten bacon to jest chyba haker. Jak on tak tam jest?
No, na, pe na, na pewno, bo widziałem jak, jak ten, jak spadał.
No, on spadał jakby miał, jakby miał jakieś cheaty, bo mega powoli spadał.
Nie, właśnie mega szybko.
A, a jak ja wcześniej widziałem, to mega powoli.
Aha.
Jakby był na telefonie. I jeszcze przegoniłem przed chwilą, ale zginąłem.
Jak można? A ja spadłem, haha.
Ja też, elo. Kurde. Trudne to jest.
I słuchajcie, piszcie, piszcie, ta, tower, piszcie tower, to przypniemy wam serduszko w komentarzu.
Hashtag tower, tower. Ale pamiętajcie, na początku hashtag.
Tak, na początku hashtag tower i możecie same, samo to skomentować, albo możecie tam coś jeszcze napisać.
No. Możecie na przykład napisać wasz komentarz, że potem hashtag tower.
Ważne, że...
Po prostu sobie.
Nie, na, na przykład możecie pisać fajny film, hashtag tower, albo hashtag tower, fajny film.
No.
Ważne, żeby było hashtag tower.
Kurde, spadłem. No kurde, spadłem na sam dół teraz.
Aha.
No ja. Ten bacon to sto procent haker już. To akurat wiem.
No. Ja teraz gram z pierwszej kamery.
Pierwszej?
No.
Ja nie umiem grać. A! Mam dwie sprężyny.
Jak?
No nie wiem, ale mam dwie sprężyny.
Aha.
Patrz, co ja robię przy tej ścianie. Czekaj. Próbuję coś zrobić.
Kurde, no mi to nie wychodzi.
Ogólnie widzowie, jakoś da się tak przechodzić. Czekajcie. Ja? W sumie wy nie widzicie, co ja robię. O.
Nie wiem, o co chodzi.
Próbuję przechodzić przez ścianę w tym momencie.
Aha. Kurde, spadłem!
Kurde. Nie da się już. Chyba to już naprawili. Bo tak to powinienem teraz polecieć w kosmos, jak to robię, i powinienem być na samej górze.
Kaktusek, zmieniamy prom.
Co?
Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że obejrzy, że obejrzysz odcinek.
Jaki problem? Hmm. Jaki jest problem?
Nie, mi chodzi o pro.
A, no możemy. Znaczy, za i tak minutę jest nowa runda.
No w sumie.
Więc ja bym jeszcze spróbował. No, straciłem sto pięćdziesiąt hajsu, żeby zdobyć czterdzieści trzy.
Ja tak samo.
A Bacon ma cheaty i tyle.
Dobra, ja już przygotowuję się. Dobra, słuchajcie, widzowie, yy, widzimy się po cięciu. Dobra, jesteśmy po cięciu idealnie. Ja już oczywiście kupuję to.
Ja kupuję w tej rundzie.
Nie?
Albo sobie kupię speed, speed coila.
Aha. Fajnie wiedzieć, kaktusek.
sto dwadzieścia hajsu i tak wydano.
My tu się poświęcamy dla was. My tu gramy dniami, nocami.
Poświęcamy mój haj, poświęcam mój hajs tylko na twój odcinek.
<laughs> Ja teraz kupię ostatniego coila i nie będziemy stać.
Znaczy ja mam jeszcze dwieście hajsu.
No ja mam o dwieście osiemdziesiąt dwa.
Ja, ja tego pierwszego levela nienawidzę.
O, ja właśnie go love you. Bo właśnie go
Ja nie mogę go przejść.
przeszedłem. No jest trochę długi, prawda, ale łatwy. No ten bacon już jest na pomarańczowy.
No jakby był... Jak ten bacon jest tam? sto procent cheaty. Jak nikt nie może przejść pierwszego, a on jest tam. W ogóle on ma trzydziesty czwarty level magicznie.
Znalazłem! Ej, znalazłem, znalazłem mega skrót na to. Na pierwsze.
Ale to trzeba mieć fason coila, wiem jaki. Że sobie przeskakujesz większość. Czy całe. I jakby teraz mi ktoś kupił jump boosta, to bym spadł najgorzej.
A nie kupił.
No, na szczęście.
Kurde no, nie mogę.
Nie lubię trzeciego levela.
Już jesteś na trzecim.
No. Znaczy Bacon już wygrał, więc...
Kurde. Więc milion procent.
Ja, ja, wi-, ja widziałem, jak on spadł właśnie przed chwilą. On wyrzucił sobie Fashion Coila. A ja mu go... Ukradłem mu Fashion Coila.
Jak?
<laughs> Bo magicznie wyrzucił, a ja mu ukradłem.
A jak, a jak wyrzucił?
No właśnie nie wiem, ale wyrzucił jakoś, a ja mu ukradłem.
Aha, kurde no. Nie mogę przejść drugiego.
Czemu?
Nie wiem.
A drugi też się da skrócić chyba. No, a ja drugi połowę skróciłem X D.
Aha.
O, dzięki za extra time.
O.
Przyda się.
Przyda się, no. Widzowie, kończymy odcinek. Nie, nie chcę patrzeć, nie, nie chcecie patrzeć, jakim ja jestem noobem.
Co?
Nie, nie oglądajcie tego odcinka, nie oglądajcie.
To, że jeszcze zginiesz ty?
No.
Ja tylko koksa.
Ktoś się tu nazywa Jay i to dlatego.
Co?
Bo ktoś się tu nazywa Jay i to dlatego. Teraz słuchajcie koksze, teraz koksze. Jak się da skrócić tam trochę?
Tutaj nie mogę mieć żadnego coila, bo bym zginął, bo są niefajne tam były bloski małe. Jeszcze lasera robić.
Dobra, jestem, jestem teraz na pomarańczowym.
Dobra, jestem na pomarańczowym. O-, ostatni etap tutaj w rundzie.
Co?
Nie!
Fashion Coil mnie zabił. Zarobiłem tylko dwieście dziesięć, a wydałem... Zarobiłem dwieście dziesięć, a wydałem sto dwadzieścia hajsu. Opłacało się teraz.
No teraz.
Ale to tylko dlatego, bo Baconowi ukradłem sto pięćdziesiąt hajsu. Bo ja go Fashion Coila ukradłem. sto procent ma cheaty. Jak on spadł, to zrobił jakieś magiczne coś w powietrzu i do góry poleciał magicznie. Ale i tak spadł.
Aha.
Więc widzowie nie polecam grać z baconami, cheaterami. Ja robię to, co on teraz. I sprawdzimy. On przeskakuje dwa bloczki na, na pierwszym, na pierwszym bez fashion coila normalnie.
To się da.
Nie da się dwóch bloków.
Ale jak dwóch blok?
Poza tym on przed, przed chwilą wszedł w laser.
Może ma inwi.
Nie, bo to by każdy miał. Dobra. Um, na którym jeszcze się etapie, Matek?
Właśnie na tym.
Ja cały czas spadam. Ale i tak zrobiłem dwieście dziesięć hajsu, więc mi się podobała ta runda. Dlaczego sto dwadzieścia? Jakbym nawet kupił Fashion Coila, to i tak by mi się opłacało w sumie. Troszkę hajsu zarobiłem. W sumie najbardziej by mi się opłacało, jakbym nic nie kupował. Co mówiłem na samym starcie rund.
Czekaj, ile odcinek trwa? Odcinek trwa siedemnaście minut, kurde. Tak szybko, tak długo.
Naprawdę te rundy są tak długie?
Ja jeszcze myślę, po... jak się ta skończy, to jeszcze jedna i kończymy, nie?
No to wtedy będzie dwadzieścia siedem minut jakoś.
No to dobrze. I tak już mój jeden odcineczek trwa czterdzieści jeden minut.
Który?
Oj, kaktusek, nie jesteś na bieżąco.
Znaczy pewnie, ale on był dawny chyba.
Dawno, dawno, bardzo. Tydzień temu, może dwa.
Co? A kiedyś też nagrywałeś taki odcinek czterdziestominutowy.
Nie?
Ale bardzo podobny.
Czekaj! Ci, y, ty teraz mówisz o Total Roblox Drama?
No.
No to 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 właśnie ten jeden długi odcinek.
Dobra, nie kupuję tym razem Fusion Coila, tylko... Tylko kupuję...
Ja kupuję Gravity Coila. Nie wiem.
A ja, a ja kupuję!
Jezu, jestem, jestem idiotą.
Jak, ej, kup, kupuję! Może, możesz mnie za to unfriendować, ale to będzie fajne.
Jestem, jestem idiotą.
Ej, nie, to ja jestem idio- idiotą. Możesz mnie ten, możesz mnie za to zunfriendować.
Ale wiesz, dlaczego jestem idiotą?
Dlaczego?
Bo kupiłem Gravity Coila, który kosztuje sto, sto pięćdziesiąt dwa hajsu, a mogłem kupić za ten hajs Fusion Coila, który kosztuje sto pięćdziesiąt. I bym zaoszczędził dwa hajsu jeszcze.
Co to jest? To jest chyba nowe.
Ale... Co?
Ja kupiłem Lengen.
A co tam innym przeszkodziłeś? Ja umiem sobie poradzić.
Dobra, kupię jeszcze coś takiego. A dobra, mnie nie stać.
A co chciałeś kupić?
A fogi.
A ma... Nie zmuszaj mnie nawet do tego. Bo ja mam jeszcze hajs.
Toalet masz.
Czemu, czemu każdy pisze uśmiechniętą buźkę?
Nie wiem, się cieszą, że chyba, że dostaną trochę skilla ode mnie.
A nie, bo się przywitali. O nie, nienawidzę tego.
Widzowie!
Czwarty level jest...
Spadłeś przeze mnie, to sorry. O, nie!
<laughs> Wiesz, kto to kupił?
A. Kaktusek trzy siedem.
Tak, i sam przez to zginąłem.
A ja żyję.
Ale ten pierwszy level jest super.
Kurde, ja tu nie widzę, co ja mam tu zrobić. Jak ja...
No i ja tak samo. Super, że jest jeszcze negatyw przez kogoś, a nie, to przez ciebie.
Aha, to trzeba tutaj.
Dzięki za negatywę.
Spoczko.
Dobra, myślę, że zaraz może skończyć odcinek, bo to jest już trzecia runda chyba.
No, wow.
To co, kończysz odcinek?
Nie.
Okej.
O nie, spadłem na dół. A zarobiłem czterdzieści trzy hajsy, okej, dobra. Widzowie, kończymy ten odcinek. Ten kochany odcinek. Bo czekajcie, bo odcinki ekipy ktoś coś przesłał. O, pan Koksbar przesłał. Dobrze, dziękuję wam serdecznie.
Okay.
Ja byłem Matek, ze mną był Kaktusek Papa, pożegnaj się.
Pa.